Witajcie, jesteśmy dzisiaj w La Nucía na inwestycji, która nazywa się Noa Garden. Jest tutaj kilka domów niezależnych, które mają po mniej więcej 300 m² powierzchni, zazwyczaj 4 sypialnie. Rozmieszczone to wszystko jest na trzech poziomach. Do tego działki między 400 a 600 m². No i przepiękne widoki na morze, praktycznie od Calpe po Benidorm w tamtą stronę. Więc jeżeli chcemy na przykład zajechać sobie do Benidormu, to to jest dosłownie kilka minut samochodem. Na plażę jest 10 minut do Benidormu, do Albir 15, do najbliższych sklepów rzut beretem. Także bardzo fajna lokalizacja, bardzo dobra jakość wykończenia. Zobaczymy sobie, jak to wygląda w środku za chwilę. I cóż, zapraszam. Jesteśmy teraz na głównym poziomie, w sensie na tym poziomie jest wejście główne do domu, jest salon, jedna sypialnia, otwarta kuchnia, mamy dodatkowo basen, dwa miejsca postojowe dla samochodu. Tam, gdzie są te schody, może być niezależne wejście do części na dole, która właściwie jest gotowym apartamentem dodatkowym. No i tyle. Chodźmy, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Ok, i teraz tak, byliśmy przed chwilą na tarasie, na zewnątrz, jesteśmy teraz w salonie. Potem mamy bardzo przestronną kuchnię z olbrzymią ilością miejsca do przechowywania, więc super. Potem fajny przedpokój, gdzie można sobie spokojnie założyć buty, odwiesić kurtkę. W tym akurat domu jest też winda, która łączy ze sobą trzy poziomy. No i do tego w tamtym miejscu mamy sypialnię, która akurat tutaj jest zaaranżowana na biuro. Także zobaczcie sobie. Ok, jesteśmy teraz na pierwszym piętrze. Są tutaj dwie sypialnie. Jest master bedroom, czyli ta, przez którą będziemy najpierw przechodzić. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda w środku. No, poza tym tarasem, który jest bardzo przyjemnie też skierowany na południe, widać Benidorm, widać trochę gór, ale wejdźmy do środka, zobaczycie, jak wyglądają sypialnie. Mamy bardzo dużo miejsca do przechowywania. To wszystko to są szafy zabudowane, więc są bardzo fajnie ukryte. Dosyć przestronna to jest ta sypialnia, muszę powiedzieć, jest wystarczająca. Jest miejsce, żeby sobie zrobić na przykład makijaż albo trochę popracować. Potem przechodzimy przez łazienkę, w której znowu mamy bardzo dużo miejsca do przechowywania. Fajnie, że toaleta jest również zamknięta, także to jest na duży plus. Do tego mamy ogrzewanie podłogowe oczywiście, mamy klimatyzację i tak dalej, więc pod tym kątem jest to jak najbardziej bardzo nowoczesny dom.
I tutaj mamy drugą sypialnię z łazienką i również sporo miejsca do przechowywania. Z tego miejsca jest też wyjście później na taras na dachu. Na tarasie zaczynaliśmy, więc pokażę Wam tylko, w którym miejscu jest taras. I on jest dokładnie tutaj. Mamy wejście na taras, z którego widoki są rewelacyjne. Jesteśmy teraz w trzeciej sypialni na tym poziomie. Wcześniej mogłem się pomylić, ale to nic nie szkodzi. Także cóż, no jest to część po prostu do spania, jest oddzielona od tego miejsca, gdzie się żyje, powiedzmy, więc to jest bardzo fajnie zrobione. I teraz idziemy jeszcze do piwnicy. Tam jest jeszcze jedno miejsce, które jest zagospodarowane akurat w tym momencie na apartament. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda. Ok, jesteśmy na najniższym poziomie w domu. Mamy w tym momencie zagospodarowane to miejsce jako, no właściwie apartament. Jest tutaj, poza tym, że jest sypialnia, jest też schowek, jest dodatkowo miejsce, które jest tak naprawdę pralnią. Możemy mieć dodatkowe, niezależne wejście w tym miejscu, a dodatkowo mamy bardzo fajne patio, w którym, no, które jeżeli te rośliny urosną, no to będzie to wyglądać rewelacyjnie. To daje też dużo światła, więc nie czuć, że jesteśmy na poziomie -1, tak? Tutaj mamy dodatkowy schowek jeszcze, do tego łazienka z prysznicem. Wszystko w fajnym, nowoczesnym stylu. Podgrzewanie podłogowe również bardzo ważne w łazience. Chodźcie, zobaczymy teraz sypialnię, a potem pójdziemy do pralni. Fajna, przestronna, również szafy. W tamtym miejscu dodatkowo schowek, już o którym wspominałem. Idziemy teraz zobaczyć, jak można zrobić fajnie pranie. No okej, jesteśmy w pralni. Fajna sprawa jest taka, że na górze mamy miejsce, w którym możemy wrzucić pranie i ono wypadnie w tym miejscu, więc to jest super. Do tego miejsce na pralkę i na suszarkę. I w tym miejscu mamy również bardzo dużo szaf. Jest tutaj też schowana pompa ciepła i wszystko, co jest do obsługi domu potrzebne. Ok, w sumie to tyle, podsumowując. Mamy tak, bardzo fajną lokalizację, blisko do Benidormu czy do Albir. Sam teren tych domów jest ogrodzony. W ciągu dnia będzie tutaj konsjerż, w nocy alarm, więc bardzo bezpiecznie. Do tego mamy rozsądnej wielkości ogrody, bo powiedzmy, że działki mają mniej więcej między 500 czy 400 a 600 metrów kwadratowych. Nowoczesny dom, w dobrej cenie, wysoka jakość wykończenia, bardzo fajny design. No i tyle. To wszystko na dzisiaj tak naprawdę. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, na razie.